Witajcie. Fluor jest zaliczany do tak zwanych mikroelementów. Jednak w przeciwieństwie do pozostałych składników mineralnych, takich jak wapń, magnez, żelazo, sód, potas, nie mówimy o dobowym zapotrzebowaniu na fluor, ale mówimy o dopuszczalnych dawkach. Czyli dokładnie tak samo, jak to ma zastosowanie do związków trujących. I taka dopuszczalna dawka dobowa no, wynosi około trzy miligramy. Natomiast wiadomo, że na temat fluoru w książkach medycznych oraz w podręcznikach do biologii pisze bardzo mało. W szczególności podaje się, że fluor zastępuje grupy hydroksylowe w hydroksyapatytach, tworząc tak zwane fluoroapatyty czy fluorohydroksyapatyty, które wykazują większą twardość. W związku z tym nasze kości czy nasze zęby dzięki fluorohydroksyapatytom czy fluoroapatytom mają większą twardość. Już od dawna podkreśla się, że fluor ma w ten sposób zapobiegać na przykład osteoporozie czy próchnicy. Jednak trzeba zwrócić uwagę na kilka bardzo istotnych problemów. Tak naprawdę nie wiadomo dokładnie, czy fluor jest nam niezbędny do życia. Wszystko wskazuje na to, że nie jest nam niezbędny do życia, ponieważ sam fakt, że ten fluor nie, nie wejdzie w skład fluoro, nie wejdzie w skład hydroksyapatytu, nie wzmocni naszych kości czy naszych zębów, nie doprowadzi to do śmierci organizmu. Bez wapnia, magnezu czy żelaza nie można żyć. Natomiast y, y, na przykład z próchnicą, czy mając słabsze kości czy zęby, y, oczywiście życie jest możliwe. W związku z tym fluor nie, u, nie uważa się obecnie fluoru za ten składnik mineralny, który jest nam bezwzględnie niezbędny do życia. Poza tym, tak jak wspomniałem, mówi się o dopuszczalnych dawkach dobowych, wskazując na toksyczność fluoru. To znaczy istnieje bardzo mały przedział pomiędzy dawką działającą korzystnie, czyli rzeczywiście wzmacniającą kości i zębów, zęby, a dawką toksyczną. I przyjmuje się, że taka dawka toksyczna to jest już około dwa miligramy na kilogram masy ciała. A na przykład spożycie piętnastu gramów czy trzydziestu gramów przez osobę dorosłą, a piętnastu gramów przez dziecko fluoru prowadzi do śmierci. Moi drodzy, wiadomo, że fluor wydala się z moczem, wydala się także z potem oraz ze śliną, na przykład wchodzi w skład śliny i razem z jonami rodankowymi czy tiosiarczkowymi pełni w tej ślinie funkcje bakteriostatyczne oraz kariostatyczne. Jednak wiadomo, że większe stężenia fluoru prowadzą do zatrucia, zwłaszcza przewlekłego. Objawy zatrucia to bóle brzucha, zwłaszcza takie bóle kolkowe, nudności, brak apetytu, wymioty, nadmierne pocenie, ślinotok, zaburzenia psychiatryczne.
Wiadomo, że także, że fluor już nawet w stosunkowo niewielkich dawkach, które przekraczają dobowe, że tak powiem, dobową wartość, która jest dopuszczalna, może powodować wystąpienie fluorozy zarówno kości, jak i zębów. Fluoroza klinicznie objawia się powstawaniem takich różnych plamek na zębach i de facto tutaj następuje osłabienie naszych zębów i osłabienie kości, czyli o ile małe dawki fluoru działają wzmacniająco na kości i zęby, o tyle większe dawki wywierają skutek zupełnie odwrotny. Niewątpliwie fluor w większych dawkach jest, jest trucizną. Trzeba zwrócić uwagę, że fluor działa antagonistycznie dla, do większości, do większości składników mineralnych w organizmie, takich jak wapń, magnez czy żelazo. Tworzy z nimi połączenia, na przykład fluorek wapnia, fluorek żelaza. Tworzy także związki kompleksowe, w związku z czym nadmiar fluoru w organizmie prowadzi do niedoboru tych składników mineralnych. A ponieważ ja w jednym z moich filmów mówiłem, że nasz organizm dąży do zachowania tak zwanej izo, y, izomolalności osocza, ale także elektroobojętności, to te dodatnie związane kationy, czyli wapń, magnez i żelazo, muszą zostać zastąpione przez inne kationy i najczęściej jest to sód i potas. W związku z tym nadmiar fluoru prowadzi do hipokalcemii, czyli niedoboru wapnia, czyli co może objawiać się na przykład tężyczką, ale z drugiej strony prowadzi do hiperkaliemii, czyli nadmiaru potasu we krwi. Nadmiar potasu jest bardzo niebezpieczny klinicznie. Mianowicie osoba z nadmiarem potasu może czuć się przez długi czas dobrze, po czym w pewnej chwili dostaje migotania komór i umaga, umiera z, po, z powodu zatrzymania pracy serca. I te wszystkie skutki negatywne dla zdrowia, potencjalnie toksyczne i śmiertelne, może mieć właśnie przedawkowanie fluoru. W związku z tym pojawia się pewne zasadnicze pytanie, czy na przykład fluor w żywności i pastach do zębów jest rzeczywiście bezpieczny? Wiadomo, że fluor w żywności występuje w dużej ilości, zwłaszcza w herbatach. I to zwłaszcza tych torebkowanych, takich jak herbata zielona, herbata czarna, ale występuje także w rybach, zwłaszcza w rybach w puszce. Występuje w dużej ilości także w niektórych wodach wodociągowych, w tym takich wodach, które wypływają z naszego kranu. Ale trzeba zwrócić uwagę na to, że w związku z tym, że pochłaniamy ten fluor codziennie, nie wiemy tak naprawdę, ile tego fluoru dostarczamy. W związku z tym nie powinno się obecnie stosować endogennej podaży fluoru jako profilaktyki przeciwpróchnicowej, czyli tak zwanej kariostatycznej, Dlatego, że tak jak powiedziałem, nie jesteśmy w stanie dokładnie ocenić, ile tego fluoru dostarczamy z pożywieniem. Dlatego, że tak jak powiedziałem, przedawkowanie fluoru jest bardzo niebezpieczne dla zdrowia. Dlatego, że tak jak wcześniej wspomniałem, już istnieje bardzo niewielka, niewielki przedział terapeutyczny, a toksyczny. I dlatego, że tak jak wcześniej wspomniałem, fluor i ustalone są dawki tak zwane dopuszczalne, a nie zapotrzebowanie, tak jak to jest w przypadku innych składników mineralnych. Czyli generalnie fluor powinien być traktowany jako, jako, jako trucizna. Ale moi drodzy, większość osób krytykuje pasty do zębów i wybiera pasty bez fluoru. Jak to jest tak naprawdę? Czy fluor rzeczywiście wzmacnia nasze zęby? Dawniej uważano, że fluor powoduje pewną, pewne wpływa na działanie tak zwanych ameloblastów i działa w początkowym etapie rozwoju zębów i rozwoju szkliwa, dlatego podawano tabletki fluorkowe między innymi małym dzieciom. Obecnie wiadomo, że fluor już wykazuje działanie miejscowe, co znalazło zastosowanie w tworzeniu, co znalazło zastosowanie właśnie w pastach do zębów. Wiele osób twierdzi, że fluor po, u osób dorosłych w ogóle nie działa, a jedynie u dzieci. No nie jest to prawda, jeżeli chodzi o to miejscowe działanie przeciwpróchnicowe, tak zwane kariostatyczne, dlatego że fluor działa jako katalizator dla wbudowywania jonów wapnia i magnezu w nasze zęby. Wiadomo, że sprzyja tak zwanej remineralizacji czy rekrystalizacji szkliwa. Co to oznacza? To oznacza, że pewne ubytki w zębach, które nie są jeszcze próchnicą, a które są obserwowane zwłaszcza na przykład u wegan czy wegetarian, które spożywają dużo kwasów organicznych, a te kwasy organiczne pochodzą zwłaszcza z pożywienia, z owoców i warzyw, to te osoby częściej mają ubytki w zębach, tak zwane na przykład abrazje czy korozje. I u tych osób fluor niewątpliwie sprzyja procesom remineralizacji i rekrystalizacji szkliwa, czyli działa korzystnie. Zwróćmy także uwagę, że fluor działa jako inhibitor wielu różnych enzymów. Jak już kiedyś mówiłem, enzymy zawierają w grupach prostetycznych jony metali. Najczęściej jest to żelazo, mangan, miedź, magnez, cynk. Ponieważ fluor tworzy związki kompleksowe z tymi metalami, to enzymy nie może działać. W związku z tym fluor hamuje działanie wielu różnych enzymów, glikolizy, glukoneogenezy, cyklu Krebsa oraz niektórych enzymów no, oddechowych.
I w związku z tym może w ten sposób ujawnia się też jego działanie toksyczne, ale działa także na enzymy bakteryjne, przede wszystkim na enolazę, czyli fluor wywiera miejscowe działanie bakteriostatyczne, co jest, co jest korzystne w naszej jamie ustnej, bo zapobiega na przykład tworzeniu się płytki do zębów. Ale tutaj zaraz wiele osób powie, że przecież zamiast pasty z fluorem możemy stosować wodę utlenioną, możemy stosować sodę oczyszczoną, która też oczyszcza nasze zęby i działa bakteriostatycznie. Ale woda utleniona czy soda oczyszczona nie wywierają tego drugiego działania, które jest przypisywane fluorowi. Mianowicie nie wpływają na rekrystalizację i remineralizację szkliwa. Nie ułatwiają wbudowywania się wapnia, magnezu i tworzenia fluorohydroksyapatytów. W związku z tym osoba, która szczotkuje zęby sodą oczyszczoną, wodą utlenioną, może mieć ładne białe zęby, ale słabe, łamliwe. A za twardość i odpowiednie właśnie twardość tych zębów poprzez tworzenie fluorohydroksyapatytu, usuwanie grup hydroksylowych z hydroksyapatytów i węglanów odpowiada głównie fluor. Moi drodzy, warto także tutaj zwrócić uwagę, że pasty do zębów są bardzo często krytykowane. Wiadomo, że fluor z pasty do zębów poprzez naszą jamę ustną wchłania się bardzo słabo. Zależy to w dużej mierze od czasu ekspozycji na błonę śluzową tego fluoru. Ponieważ jeżeli myjemy zęby dwa razy dziennie, na przykład rano i wieczorem, oraz używamy tutaj małej ilości pasty wielkości na przykład ziarna grochu, to ilość fluoru, która wchłania się z takiej pasty do zębów, może być całkowicie zaniedbana. Zdecydowanie więcej fluoru i zdecydowanie większy problem stanowi dostarczanie fluoru z herbatą czy z wodą. I tutaj pragnę zwrócić uwagę, że nie powinno się tutaj zwracać uwagi na pasty do zębów, że nas trują fluorem, bo jeżeli ktoś naprawdę chce zmniejszyć ekspozycję na fluor, to niech zrezygnuje z picia wody z kranu, czy tylko kupi sobie wodę źródlaną, która nie zawiera jonów fluorkowych albo zawiera ich bardzo mało. To niech ograniczy spożycie herbaty. Ale moi drodzy, promowanie tego przez tak zwanych naturoterapeutów ma służyć też jednemu celu. Łatwo, łatwo zastąpić pastę fluo-, z fluorem pastą bez fluoru i reklamować ten produkt, sprzedawać, bogacić się na takich pastach do zębów bez fluoru, niż powiedzieć ludziom wprost, żeby ograniczali spożycie herbaty czy spożycie wody. No bo co mieliby w zamian za to zaproponować? Sprzedaż wody źródlanej? Moi drodzy, warto także zwrócić uwagę na pewną istotną kwestię.
Małe dzieci rzeczywiście powinny używać pasty z mniejszą ilością fluoru, mianowicie nie tysiąc czterysta pięćdziesiąt P P M, ale na przykład pięćset P P M. Powinny używać mało tej pasty na szczoteczkę, czyli nie od początku do końca szczoteczki w postaci takiego dwucentymetrowego paska, ale wielkości małego ziarna groszku. I powinny myć zęby pod kontrolą i nadzorem rodziców, żeby rodzice przypilnowali, że dziecko tą pastę wypluwa. I wtedy nie ma problemu. Jeżeli dziecko ma tendencję do połykania pasty, to wtedy istotnie rzeczywiście lepiej zastosować u tego dziecka pasty bez fluoru, a dotyczy to zwłaszcza takich past smakowych, o smaku jakimś truskawkowym, poziomkowym, które zachęcają małe dzieci do połykania właśnie takich past do zębów. Natomiast kobiety w ciąży i pozostałe osoby mogą spokojnie myć zęby pastą z fluorem i nie stanowi to żadnego zagrożenia dla ich zdrowia. W związku z tym, podsumowując, fluor rzeczywiście jest trucizną i może wywierać bardzo niekorzystny wpływ na nasze zdrowie. Istnieją nawet doniesienia, że fluor może odpowiadać za występowanie osteosarkoma. Jest to nowotwór złośliwy kości, dlatego że fluor działa jako mitogen na osteoblasty. Zwłaszcza u dzieci do szóstego roku życia. Jeżeli, ale to dopiero jeżeli występuje narażenie na większą ilość fluoru, ekspozycja na większe dawki fluoru. Moi drodzy, osteosarkoma jest nowotworem złośliwym kości, który objawia się zwłaszcza bólem występującym w nocy. I to taka cenna wskazówka dla wszystkich matek. Jeżeli dziecko małe skarży się na ból kości, który występuje w nocy, to nie trzeba tego tłumaczyć, nie wolno tego tłumaczyć, że dziecko rośnie i wydłużają mu się kości i musi boleć, tylko trzeba to sprawdzić. Czyli co nas powinno zaniepokoić? Bóle występujące w jednej kończynie, bo nowotwór nie rozwija się symetrycznie. To, co jest symetryczne w dwóch kończynach, dwóch, yy, to nie jest nowotworem. Bóle w jednej kończynie i występujące zwłaszcza nocy, zwłaszcza jeżeli towarzyszy im utrata masy ciała i na przykład nadmierne pocenie czy stany podgorączkowe. Osteosarkoma daje łatwo przerzuty do, yy, zwłaszcza do płuc i zwykle rokowanie jest niekorzystne. Ale w związku z tym nie powinniśmy w obecnych czasach stosować tabletek fluorkowych i fluorować wody, podawać endogennie dodatkowe ilości fluoru, ponieważ dostarczamy go wystarczająco dużo z pożywieniu, a nawet w nadmiernej ilości z tym pożywieniem. Natomiast nie ma potrzeby rezygnowania z pasty z fluorem, ponieważ ten fluor z tych past praktycznie nie wchłania się, ponieważ szczotkujemy zęby no, przez kilka minut w ciągu doby, I w tym czasie ta ilość fluoru, która się z tej pasty wchłonie, po wypłukaniu zębów jamy ustnej praktycznie może być całkowicie zaniedbywalna. Jeżeli ktoś chce naprawdę ograniczyć podaż fluoru, to powinien nie skupiać się na pastach do zębów, ale na właśnie wodzie z kranu, czy na przykład herbacie i tutaj szukać innego rozwiązania. A dzieci małe powinny stosować pasty z fluorem o dużo mniejszej zawartości fluoru lub jeżeli mają tendencję pod kontrolą rodziców lub jeżeli mają tendencję do połykania pasty, w ogóle nie stosować wtedy pasty z fluorem. Dobrze, moi drodzy, to wszystko na ten temat. Pozdrawiam Was, cześć.